Nie mogę.
A ja jestem. Cześć, z tej strony Gavo Mieko. A ze mną jest?
Marcel.
No. Ej, ty jesteś czy nie masz? No serio, nie ma. Do czekaj, zaraz wyjdę.
No wiem, że nie mogłem wbić, bo już
Dobra. Widzimy się na kolejnej arence. No to jesteśmy już ponownie i weszliśmy, no, na kalambur. <laughs> Oczywiście angielskie. Hehehe. Dobra. Szybciej, zaczynaj się.
Gramy w dwójkę, okej?
Jak w dwójkę. Co?
Nie ma... Dobra, w trójkę.
Jak w tu... A dobra. Jeszcze doszło. Dobra. Żebyście nie czekali te 30 sekund. Pa! Jesteśmy już ponownie. I jakiś Robert, chyba z Polski, buduje. No chyba z Polski, nie?
Mhm.
Polak? No co ty robisz? Bye. No co, jaki I bye to... Dobra, no.
No.
To... Nie wiem czemu połowa... Kurde, no co masz tam?
Nie no, jak się to pisało?
Wiem, o co ci chodzi chyba. Tak? A to! Jak można tego nie wiedzieć? Chyba tak.
Wiem, ja wiedziałem, tylko mi chodziło o jeszcze inny.
Bas to się chyba pisze, nie pamiętam.
Nie. A chyba wiem, co to, tylko nie wiem, jak to się pisze.
To jest... A ci mogę powiedzieć. Bo i tak...
Ja już wiem, co to jest, tylko...
Ty, ja też wiem!
To jest ten...
Co? Mieliśmy to na angielskim? No powiedz, to ci powiem. Bo i...
Na angielskim nie mieliśmy tego.
No ale powiedz, to ci podpowiem ci.
Jeśli się dobrze domyślam. Krab.
Jak? Krab?
Krab.
O Boże, nie wiem.
Co?
A to nie jest
Nie! Gdzie nie zgadnie?
to nie jest żaden krab. Co ty gadasz? To nie jest krab. To jest zęby, to jest tuf. Nie, tips. Co to jest tips? To nie są te na paznokcie? Co to jest tips?
Nie wiem.
Nie wiem.
A ty wiesz, co masz?
Nie.
To rób litery, tak zawsze robię. Ja też tak zawsze robię. Wszyscy tak robią. Anglicy też nie wiem, czemu robią litery, a nie robią. No rób litery. Marcel, nie szukaj w słownikach.
Okej.
<laughs> Ja mam słownik przy sobie. Ale w sensie taki, wiesz, żółty, no.
Nie, ja robię litery. Bo ja nie wiem, co to jest.
Ej, no rób szybciej.
Rocket. Aha, chciałoby się. Poczekaj.
Rocket, Hawk. Ale nie, bo oni patrzą po wyglądzie.
Dobra, powiem ci. Powiem ci! Poczekaj, to jest syrup. Syrup.
Coś, co ty robisz? To nie są litery.
Są litery, jak wejdziesz z mojej strony, to tak.
Ale pierwsza to jest B czy C?
To jest S, aha.
Czekaj. S, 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 Y?
Poczekaj, to jest...
Ja wiem, co... S, S, Y.
Y... Poczekaj! Bo mam laga teraz.
Masz 20 sekund. S.
A to mówiłem ci już hasło.
Nie mówiłeś.
Syrup.
A to nie jest syrop?
Nie wiem.
Okej.
Syrup.
A to jest... Mi się wydaje, że to jest syrop. Bo syrop to podobny jest do syropu.
Syrup. Niech sobie zgadują. Syrup.
Nie wiem, ale to jest chyba syrop. Jeśli przetłumaczyłbym na polski.
Może.
E, Y, I, R. E, Y, R.
Aha.
Reale. Reale. Ty, ja tu nie mam w ogóle lagów. Ale poprzednio nagrywaliśmy, to były.
Aha, a ja mam akurat.
Ja wiem, co to jest! Jak się nazywa sztanga po angielsku?
Nie wiem. Haha. Nie wiem, jak się nazywa sztanga.
A czekaj, silny jak był po angielsku?
Okej. Nie, to nie było tak.
Streng. A ja myślałem stand. Nie, czekaj, to nie to. Ty, a jak jest ławka? Nie? Ale to wygląda na słuchawki też.
O.
A jakie są słuchawki?
Nie wiem.
No na serio, bo taki słaby z angielskiego jesteś. Ej, nas jest trójka teraz, bo chyba coś tam wychodził.
No.
A bo kowadło! Jakie jest kowadło? A! No pokazał mi kowadło! No zobacz, on ma w ręku nawet.
Mam.
Nie można pisać, serio.
Ty, na serio, to wygląda trochę. Co jest close?
Trochę. Nie za bardzo.
Co to było close?
A okaże się, że on...
Co to jest?
Nie wiem. I don't know.
O, jestem!
I don't know.
What the fuck?
Jaka kategoria?
Nie mam pojęcia!
To powiedz to słowo.
Acer.
Jak?
Easer. Chyba.
Reacer?
E? E, R, A, ser.
Jak?
Ser!
Co?
Końcówka ser. Era.
Ser?
Nie, nie cer, tylko ser.
A dobra. Ser.
Co ty zrobiłeś? Ach, nie chce mi się. What the fuck?
Hell.
Zgadł...
Okay.
Nie! Tak jak miałeś. E, R, A, tylko ser. E, A, R, ser.
Aha. Nie.
Marcel, jesteś zwycięzcą, bo takim czymś zgadłeś.
Mm.
Ja nie mogę. Ja nie chcę mi się tego budować, wal. Lul, 69. Marcel buduje w...
Mam zwierzę.
Zwierzę? Wiesz, co to jest?
Mhm.
O, jaki fart. To jest...
Okej.
What the fuck, taki kolor, przecież takiego... A jesteśmy sami.
<laughs>
Przecież takiego koloru nie ma.
Okej. Ale nie, poczekaj.
No nie, nie szukaj tyle czasu. 60 sekund. Takie zwierzę nie ma. No, na serio? Tylko ja nie wiem, czekaj. Nie pod... Jak jest kura? Czekaj! Czekaj, coś mi się załe... Kura, kura. What the fuck? Jak była kura? Nie pamiętam. Jak ja mogę tego nie pamiętać? Nie, to jest kura! Czekaj. Co to jest? To jest jakiś ocelot? No pokaż te kropki. Ja nie wiem, co to... A weź go spróbuj zespałnić. Wiem, co to jest.
Nie można.
Villager.
Ja już ci powiem! To jest horse.
Jak? A no tak, taki kolor.
O, nie serio, słuchaj.
Jak ja teraz... Czekaj, teraz ja ci powiem, co ja miałem. Czekaj. Jakie łatwe!
Jakie łatwe!
Co?
Ja ci to narysuję. Nie! To jest kompletnie coś innego. Grasz w to najczęściej. Nie. Chodzi na dworze.
Aha.
Tym grasz, znaczy się. Kurde, już wiesz, nie chce mi się tego rysować. Jej, Marcel, jesteś zwycięzcą. Ej, jest remis. Jest! Jak to ty jesteś? Dobra, powiedzmy, że jest remis.
No.
Jeśli spodobało ci się ten odcinek, możesz dać lajka. Cześć!
Cześć.
<laughs> Jaki Marcel? Cześć!
Hejo.